No, będzie slip, będzie slip? Ty, chyba slipa robią, pa! Jak się dogadali. Grzybowski 3 dychy poprawy, ale piękny slip będzie. Uuu, la la, przecież on tutaj zyska na tym z 3 dychy kolejne. Pięknie, pięknie. Tymon Lewandowicz 37, ależ tutaj dobrze zastępuje, godnie zastępuje Szymona Kulika. Ale tutaj teraz walnie czas, pa! 36, 3, 3, o, 37 600. Mówiłem, 3 dychy zyska kolejne. A i Kobacki, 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 36, 37, 37, 9, P4. Także już 4 kierowców poniżej, 1,38 i Sebastian Brzoskwiniarz 38, 0,74. Co na to Iżyński? Tifosi, tifosi, tifosi dzisiaj w dobrych humorach. Po tym, co się stało w prawdziwej F1. No i powiem wam szczerze, no tifosi. No co, no Ferrari stabilnie, 5-7, małe różnice między kierowcami. No zobaczymy. Grzybowski odpuści, będzie slip chyba. Teraz Kwiatkowski dostanie slipa. Zobaczmy tą choreografię. Kwiatkowski poprawa 61 tysięcznych. To go pociągnie, pociągnie go. Zobaczmy, ile tutaj zyska. No powinno mu dać to tak z 3 dychy, więc mniej więcej jedzie na 37 800. Będzie P3 chyba. Będzie P3, pa! 33, 34, 35, 36, 37! Ależ tam jest ciasno między nimi, no. P5, co na to Cybulski? Cybulski zjeżdża, poddał się. Kubacz? Kubacz dopiero rozpoczyna. Kuba Trzeciak, 86 tysięcznych poprawy. Po drugim sektorze. Zaraz Kacpra pokażę, poczekaj, bo ja widzę, że tam chyba jakiegoś slipa będą robić. Trzeciak, Trzeciak, Trzeciak się nie poprawi. Kacper Zabagło za Lewandowiczem. Bardzo blisko. No, czy nie za blisko? Chyba tak w sumie idealnie, tam urwana lotka, widzę, że tutaj... Oj, Jezus Maria! Doszło do kraksy. Suzanowicz będzie kończył lapa. Zabagło nie zdobędzie pole position. W międzyczasie Kobacki skakuje na drugie miejsce i co na to Szymon Łukomski? Szymon Łukomski P4. Jeszcze tutaj slipa łapie Suzanowicz! Będzie! Będzie! Alfa Romeo na P1! Ale jaja, co na to Ferrari! Ferrari! Forza Ferrari! Iżyński i Brzoskwinia. Zobaczmy, zobaczmy, no nie, Iżyński się poddaje, co na to Peach? No Peach też się podaje, no co za p***y, no kur... Nie dojadą nawet do końca, no. Kwiatkowski.
No to tak, Kamil Suzanowicz, P1, pole position, tutaj przy pomocy swojego teammate'a. To samo Krystian Grzybowski tutaj dostał slipa, ale jest P2. Adrian Kobacki na P3, bardzo dobre kwalifikacje w wykonaniu Adriana. Tymon Lewandowicz zastępuje tutaj już na stałe Szymona Kulika na P4 i Kacper Zabagło P5, czyli dwójka z Red Bulla P4, P5. Jest naprawdę cicho, cisza przed burzą, jest ciemno nad torem. Dobra, już tutaj silniki się kręcą na wysokich obrotach i 5 świateł gaśnie w tym momencie i ruszyli do Grand Prix Azerbejdżanu w Luku. I to będzie Krystian Grzybowski po wyjściu z T1. No, wygrał start. Definitywnie wygrał start. Krystian Grzybowski prowadzi, Suzanowicz spada na drugie, Kobacki tutaj walczy z Zabagło. I Zabagło wychodzi na czwarte miejsce. Tymon Lewandowicz traci dwie pozycje na starcie. Jakub Kwiatkowski na P7 i dalej Iżyński. Ice Brzoskwinia tutaj potracił strasznie dużo. Z P10, oj, tutaj z przodu jest kocioł, Suzanowicz też stracił P1 na P15. I tyle z marzeń, tyle z marzeń u Kamila. Także tutaj dwóch kierowców poszkodowanych. Zobaczmy sobie zmiany pozycji względem pozycji startowej. Jak widzicie, no 14 pozycji w dół, Suzanowicz 5 pozycji w górę, Skowroński teraz side by side, no tutaj Suzanowicz ma przebite przednie skrzydło. Jak widzicie, przebite, łamane. No i przez to, no po prostu, no zobaczcie, no ślizga się, o dziwo tyłem. Ale, no nie wiem, jakoś tak nie wygląda na to, żeby miał uszkodzenia przedniego skrzydła. Przebite skrzydło. No i zobaczcie, jaką przewagę ma Grzybowski, 1,5 sekundy. Tam chyba doszło do ataku, tak mi się wydaje. Prawdopodobnie doszło do ataku między... Znaczy Suzanowicz atakował Grzybowskiego na dojeździe do T3 i tutaj się zrobiła przerwa. No i Grzybowski prowadzi, ma komfortową przewagę, ale tutaj Zabagło, no właśnie, kunszt Zabagło, to są właśnie wyścigi. I od razu zabrał się do roboty z P5 na P3 i tutaj mamy wycofanie z sesji. To jest ten ostatni taki zakręt. To jest w sumie ostatni zakręt i tam Soćko stoi. Jest żółta flaga, ale safety cara brak. O dziwo, a myślę, że tam stoi w takim dosyć niebezpiecznym miejscu. Krystian Grzybowski z najlepszym czasem, 42.0. Kacper Zabagło, no ty, no broni się tutaj ewidentnie Adrian Kobacki, no ale na wyjściu stracił. Nie miał trakcji i Łukomski też się broni przed Lewandowiczem. Tu też jest mega ścisk.
Oj, oj, oj. Kwiatkowski atakuje Lewandowicza. Na dojeździe do trójki tutaj trzeba pamiętać o punkcie hamowania, bo bardzo łatwo przestrzelić. No i chyba jednak obroni Lewandowicz. No, no, ależ tu opóźni hamowanie. Nie, uważajcie panowie, żeby w ściany się tutaj nie wpakować. I jeszcze Iżyński, Forza Ferrari, ale odpuści w ostatnim momencie. Ajajaj, ale będzie przed Kwiatkowskim, będzie przed Kwiatkowskim. Zależy od charakterystyki torów, nie? Arabia Saudyjska kompletnie inna charakterystyka, więc zobaczymy. Myślę, że tam może być znowu pozmieniane! Iżyński tutaj postawił swój nos w ostatnim momencie. I Iżyński wychodzi na P4. Na P4 Łukomski traci dwie pozycje naraz. Forza Ferrari! Proszę państwa, Ferrari tutaj no szaleje, szaleje. Iżyński przecież z P9, teraz na P4. Ależ on leci. Teraz będzie P3, więc Ferrari z szansą na podium. Sebastian Brzoskwinia dalej na P12, ale on miał tam większą stratę do tej stawki kierowców. No, definitywnie, że Łukomski z Kowackim jakieś uszkodzenia mają. Oni tutaj tracą, tracą w tym pociągu. Jeszcze to są softy użyte w kwalifikacjach, więc one mają już przebieg! No! Mówiłem, że coś się wydarzy. Kto to? Kobacki. Ajajaj, nie wiem jak do tego doszło, ale tam z przodu mamy walkę! Kto tam leci? Ależ tutaj piękne ujęcie mamy! Zjeżdża Łukomski. Kwiatkowski walczy, walczy z Hubaczem. Nagle Hubacz na P2 się znalazł, przecież przed chwilą był P8, bo zjechali do boksu. Praktycznie no, połowa stawki. Hubacz na P2, Kwiatkowski, Bluszcz, oni zostali. I Kacper Zabagło zjechał. Już wyjeżdża tuż za swoim teammate'em. Straci prowadzenie wirtualne Grzybowski. Wątpię, żeby utrzymał. Brzoskwinia w międzyczasie wyprzedza Skowrońskiego. O dziwo. Oni obaj zjechali, Skowroński na medach też zjeżdża. No i zobaczmy, gdzie Grzybowski wyjeżdża. I Zabagło. I będzie przed nim Zabagło. Będzie przed nim. Będzie przed nim, tuż przed nim, tuż przed nim jest Zabagło. Także Grzybowski spada wirtualnie na drugie miejsce. Że teraz Hubacz prowadzi. Hubacz prowadzi i Krystian Grzybowski, przecież to tu się wydarzyło. Albo mi się pokichciało, przecież to Lewandowicz był. Chyba. Okej, to mi się chyba coś popieprzyło, nie? Grzybowski wyjechał przed Zabagło, ale za Lewandowiczem. Pomyliłem Red Bulle. W takim razie.
Zobaczmy, zobaczmy. Krystian Grzybowski, Krystian Grzybowski. Będzie atak. Oj, tutaj się wyładował z ERS-u Krystian Grzybowski. Zobaczcie telemetrię. 6%. No i co? Red Bull nie odpuszcza. Red Bull tutaj bierze w kleszcze Mercedesa. No sam jest Krystian Grzybowski w tej walce. No nie ma swojego teammate'a do pomocy. Kwiatkowski z jakimiś problemami, to znaczy go tam chyba wyprzedzają. Walczy z Iżyńskim, ale tutaj jest walka o prowadzenie wirtualne. I co, i co, i co, i co? Oj, ależ tam przypierniczył w bandę, jeszcze Zabagło! Wykorzystał! O, ale go robią Grzybowskiego w tym momencie. Na dwa baty lecą jednego chłopa. No i teraz pytanie, jak sobie poradzą z tymi kierowcami? No Krystian by musiał jak najszybciej wyprzedzić Bluszcza. Najlepiej teraz do czwórki i odjechać. To jest teraz moment dla Krystiana, żeby jak najszybciej Bluszcza wyprzedzić. No ale właśnie, Bluszcz się daje wszystkim teraz w tym momencie, więc Lewandowicz też bez problemu wyprzedzi Bluszcza. Zabagło nie wyprzedził Bluszcza, ale go puścił, no tutaj. Bluszcz. Dogonili tego Hubacza, który jeszcze nie zjechał do alei serwisowej. I wyjeżdżamy na prostą startową, odpalamy ERS. I będzie to easy pass. Pytanie, czy Lewandowski jeszcze dojedzie do Hubacza. Chyba tak. Jest długa prosta, ale nie ma ERS-u, a Hubacz tego ERS-u ma dosyć sporo. I co? Grzybowski leci i jest P1. Lewandowski. Lewandowicz nie dogoni go pod koniec tej prostej. No, kurde, nazwisko chwytliwe, chwytliwe. Podchwytliwe. No i teraz Hubacz będzie miał DRS za Grzybowskim. To jest fantastyczna sytuacja dla Grzybowskiego. Bo teraz Hubacz... Lewandowicz będzie za Hubaczem przez cały pierwszy, drugi sektor, a Grzybowski może to wykorzystać i odjechać na ponad sekundę. No właśnie, o tym mówię, że Hubacz teraz będzie robił za hamulcowego, a Grzybowski już na 60. sobie odjeżdża na o wiele nowszych oponach od Hubacza. No i mamy już 80. przewagi. Po zamkowej może być już sekunda przewagi Grzybowskiego nad Hubaczem. I jest żółta flaga. Jeden Mercedes i Haas! Ja pierdyka! Pokornicki stoi. Pokornicki, oj, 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 oj. Jezus Maria. No trochę przypał, nie? Jak Nikita. Oj, oj.
No i question is... Teraz Lewandowicz wyprzedzi Hubacza i chyba nadrobi stratę do Grzybowskiego i zejdzie poniżej sekundy. Ma DRS, tak, tu bez problemu, więc Lewandowicz wraca do gry o zwycięstwo. I jeszcze Zabagło, przecież tu blisko. Oj, oj, oj. Czy dojdzie to teraz do manewru? No nie wiem, panowie, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz walczyć, przecież wy stracicie DRS! No. Tutaj kierowcy Red Bulla się nie dogadali. Nie dogadali się, ale Zabagło wychodzi teraz na P2 i będzie miał DRS. No jest sekundę właśnie, no tak, no na granicy, na granicy. No, oj, oj, oj! Rzadkość w wykonaniu Kacpra. Kara 3 sekund. No, no. Czyżby to był pierwszy wyścig w tym sezonie, który Kacper przegra? Na tę chwilę tak na to wygląda. Grzybowski ma to w garści, no chyba że Lewandowicz jeszcze tutaj coś skombinuje. No i będzie atak zaraz Zabagło na Grzybowskiego, ale żółta flaga w sektorze trzecim to jest Blusz, no Haas! No nie, no Haas dzisiaj spinuje cały czas tutaj. Najpierw Pokornicki, teraz Bluszcz. Dwa Mazepiny, uważaj synku, bo przecież masz przegrzane opony! Jezus Maria. No i Zabagło na P1, tak jest, no wyprzedził z użyciem systemu DRS. Bastian Brzoskwinia z najlepszym czasem. Dwa pit stopy w wykonaniu Pitcha, no ale Ferrari wirtualnie, no niestety, ale to nie będzie dobry wynik dla Ferrari tutaj w Baku. I co z tego, że kierowcy Ferrari tutaj trzaskają fastest lapy, no jak są daleko, daleko. 15 sekund za dziewiątym, 5 sekund za dziesiątym, no to co to ma być? Tylko safety car może im pomóc. No i Grzyb... Oj nie, ty. No nie, no Zabagło to jeszcze może wygrać. Zabagło jeszcze może to wygrać. Urwał, urwał. Linię połączenia Zabagło-Grzybowski. Tą linię DRS. I teraz czystym tempem może odjechać na 3 sekundy. Bo skoro Grzybowski nie był w stanie się utrzymać za nim w DRS-ie, który daje 4 dychy na prostej, to będzie teraz tracił 4 dychy na okrążeniu. On ma 3 sekundy kary.
Odpala teraz DRS, jeszcze teraz go nie wyprzedzi. Po wyjściu z dwójki będzie chyba go atakował. No, jeszcze ma więcej przyczepności, o wiele więcej przyczepności na tych softach. I teraz na wyjściu z dwójki to powinien być easy pass. Odpalamy DRS, palimy ERS. To już jest tutaj Szymon bez szans. No, raczej bez szans. Tak jest, odpuścił już tutaj walkę Szymon. No i 3 sekundy 70 straty do Lewandowicza. 3 okrążenia do końca. Raczej tego nie odrobi, a Krystian Grzybowski na tym okrążeniu stracił tylko 1/10. Znaczy na poprzednim i mamy żółtą flagę. Gdzie to jest? No i co? Grzybowski jeszcze się trzyma. 2,5 sekundy. Dwa lapy do końca. Stan baterii u Zabagło jest w lepszym stanie, ale nie o wiele lepiej. No, co się dzieje? Bo jest tutaj na granicy. Znaczy to wyjście Kacpra jakieś dziwne było. Ale Kacper ma o wiele więcej baterii. To nie da rady. Nie da rady. Nie. Nie da rady. Nie da rady. Kacper ma więcej baterii. Oj, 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 jeszcze ten błąd. No i Kacper Zabagło wygrywa trzeci wyścig z rzędu w Lidze u Krutyja. Powiększa no strasznie swoją przewagę nad drugim kierowcą. Prawdopodobnie będzie nim Hubacz Przemysław, który dojeżdża na P4. I mamy P2 Krystian Grzybowski. I dopełnienie podium drugi kierowca Red Bulla Tymon Lewandowicz. Bardzo dobra postawa. Łukomski P5, Adrian Kobacki P6 po przygodach, Sebastian Brzoskwinia jadący na dwa pity kończy na P7, też miał mocną końcówkę, widzę. Kamil Suzanowicz P8, start z pole position, pech na początku. No i Jakub Kwiatkowski P9 dopełnia pierwszą dziesiątkę, nie kierowca Ferrari Michał Iżyński, a Paweł Cybulski.
Kacper, ty miałeś dosyć ciekawą sytuację, bardzo stresującą, ponieważ zdobyłeś karę. Nie wiem, czy byś mógł się od niej odwołać, to mi zaraz powiesz, ale udało ci się jakimś cudem urwać DRS tutaj i po prostu uciec Krystianowi na te 3 sekundy i na ostatnim lapie też nie było tak kolorowo. Nie wiem, czy tam jakiś błąd, czy specjalnie jechałeś wolno, ale miałeś więcej ERS-u, no i wygrałeś wyścig, trzeci wyścig z rzędu i masz ogromną przewagę teraz w klasyfikacji kierowców, więc opowiedz, Kacprze, jak to wyglądało z twojej perspektywy, zaczynając od kwali, które skończyłeś na P5.
Setup pułapka, nie dało się na nim jechać normalnie, więc to trzeba zmienić. A co do wyścigu, tam na samym końcu wiedziałem już, że wygrałem to i po prostu zostawiłem ERS na ostatnią prostą, dlatego się zbliżył do mnie.
Okej. Okej.
A wracając tak na cały wyścig, no co, Szymona Kulika ewidentnie zabrakło. Ale za tydzień będzie. W innej roli niestety.
<laughs> Na P2 Krystian Grzybowski. Krystian Grzybowski, pierwszy podium w tym sezonie. No dobry wyścig, no początek znakomity. Jakbyś mógł mi też powiedzieć, co tam się stało na początku, bo nie widziałem, bo Suzanowicz nagle potracił kilka pozycji. Zrobiła się przerwa między tobą a Kobackim. On też miał jakieś uszkodzenia. Prowadziłeś ten wyścig, walczyłeś z Red Bullami, no i byłeś w świetnej sytuacji, ale niestety odpadłeś z DRS-u. Gdybyś miał ten DRS, to byś dojechał na pierwszej pozycji, bo Kacper miał karę, więc jak to z twojej perspektywy wyglądało, bo też w kwalach fajnie pojechaliście razem zespołowo, daliście sobie slipa. No i było blisko pole position.
No było blisko pole position, ale zepsułem totalnie drugi sektor już na tym kółku, co chciałem podciągnąć teammate'a, to poprawiałem się 1/10, niestety w zamku powiedzmy zbroja była pełna i wszystko tam straciłem, więc stwierdziłem, że go podciągnę. Coś mu tam pomogło, był chyba ósmy czy piąty w pewnym momencie. A start to po prostu Alfa przyspała i potem mi się wydaje, że Adrian próbował go zaatakować i tam strasznie szeroko pojechali, dlatego tam strasznie stracili.
Okej.
No i potem było w miarę spokojnie, powiększałem swoją przewagę, ale myślałem, że wszyscy będą zjeżdżać właśnie okolice siódmego, ósmego, zdecydowali się na tym szóstym. I potem jechałem za tym drugim Red Bullem i byłem pewny, że on jest na odwróconej strategii. Przeoczyłem to totalnie, że on tak, czy on był na odwróconej, a zjechał tak późno, ale był tam strasznie długo. I no trochę tam namieszał, ja też straciłem na tej podcince i szkoda tego przedostatniego bodajże kółka, bo tam się wszystko rozstrzygnęło, gdzie ja w zamku tak naprawdę to się w driftera bawiłem, a nie w kierowcę F1, bo ponad 30 tam straciłem i tak mi się wydaje, że to wszystko zaważyło, bo pomimo braku RS-u trzymałem to tempo, więc nie było aż tak tragicznie.
Tak, widziałem.
A na ostatnim kółku urwałem te 30, właśnie zamek przejechałem prawie jak w tempie kwalifikacyjnym, tylko na S-kach trzymałem już baterię i tam znowu byli drifterzy i tak naprawdę cud, że <laughs> koła tam nie urwałem. Jakoś się to udało wykontrować.
No tak, widziałem ten moment, że...
No ale fajna walka.
Tymon, bo ja na początku myślałem, że ty jakiś błąd popełniłeś, że musiałeś zjechać wcześniej do boksu, a to była chyba, no to była podcina, bo nagle patrzę i ty jesteś przed dwoma kierowcami, tutaj przed Krystianem i Kacprem. No i długo się trzymałeś, no wiadomo, walczyłeś trochę z Kacprem, no wcześniej z Krystianem, więc no byłeś no, na tych starszych oponach, trzymałeś jeszcze ich za sobą, no potem już tempo straciłeś, no bo oni odjechali, ale w sumie strategia w miarę na korzyść wyszła. No nie wiem, jak to z twojej perspektywy wyglądało, czy nie za wcześnie jednak na ten zjazd, bo tempo już pod koniec no nie było aż takie dobre, ale mimo wszystko P3, więc chyba bardzo dobry rezultat z twojej strony.
Nie no, strategia bardzo dobra była.
Mhm.
Tempo było ok na początku, no ale potem już tego tempa nie było. No i nie było za bardzo jak ich gonić. Moim celem było utrzymanie TP3, bo tam jeszcze Hubert cisnął na tych softach.
Tak.
No i bardzo dobry wynik. Kwalifikacje trochę nieudane, te kółko nie było perfekcyjne, no ale bardzo dobry wynik, pierwszy podium, super.